Pamiętaj o aktualizacji Twojego regulaminu sklepu internetowego. Przepisy prawa zmieniają się prawie co roku pierwszego stycznia. dwa tysiące dwudziestego drugiego wszedł przedsiębiorca na prawach konsumenta. dwa tysiące dwudziestego trzeciego wszedł omnibus, problemy z obniżkami cen, z promocjami i tak dalej. To wszystko wymagało pewnego rodzaju aktualizacji stron internetowych, procesów zakupowych, informacji o produktach, a także regulaminów. Regulamin powinien być zawsze aktualny. Jeżeli Twój regulamin nie jest aktualny, to go zaktualizuj. Ja wiem, że to jest prawda objawiona, ale nie bez powodu o tym mówię. Bardzo często się z tym spotykam, że ten regulamin nie jest aktualizowany. I bardzo się cieszę, że takie osoby przychodzą do mnie, żeby go zaktualizować. Także naprawdę wielkie gratulacje za to, że chcecie dbać o swoje dokumenty. A te dokumenty mogą być czasami bardzo potrzebne, bardzo newralgiczne, jak przyjdzie organ nadzorczy,